Daria Pacańska, witam i zapraszam. Moimi Państwa gośćmi są Anna Maria, Grzegorz Traczewski, dziennikarze motoryzacyjni, a rozmawiamy o Mercedesie. O Mercedesie, który inwestuje w Polsce.
Kojarzy nam się tak naprawdę z fabryką w Niemczech, ale tak naprawdę jest w wielu krajach. Ma teraz jakiś tam pomysł na zbudowanie fabryki w Polsce, w Jaworze. To jest 70 km od Wrocławia, blisko Niemiec, może dlatego taką lokalizację wybrali, ale może też dlatego, że tam jest strefa gospodarcza, w której dostaną naprawdę bardzo dobre warunki do rozwoju dużego. Zamierzają dużo zainwestować, bo 500 milionów euro i to jest taka kwota, która pozwoli na zbudowanie dużej, prężnej fabryki silników, bo tylko silniki mają być budowane w Jaworze.
Czyli możemy liczyć na zatrudnienie, dodatkowe zatrudnienie na tym
Absolutnie.
Co najmniej kilkuset osób.
obszarze.
To najmniej kilkuset osób, absolutnie tak, ale tutaj zauważmy też jeszcze jedną rzecz, ponieważ w Polsce mówi się, że przemysł motoryzacyjny w Polsce poległ. Poległ, ponieważ nie ma produktów finalnych zbyt wiele. Tak naprawdę produktem finalnym są Volkswageny, które opuszczają zakład w Poznaniu, które są robione tam od początku do końca, to jest jedno, no i Gliwice i Fiat. No tak, tylko że oprócz tego mieliśmy zaszczyt i przyjemność razem z Zanią być w zeszłym roku na takim forum poddostawców branży motoryzacyjnej, gdzie tak naprawdę można było zauważyć, że polska motoryzacja pod dostawcami stoi, bo zarówno produkcja silników, silniki do Toyoty, silniki do Fiata, produkowane w Bielsku i w okolicach, silniki do Volkswagena, to jest kolejna sprawa, ale na przykład Groclin produkuje fotele, które instalowane są na przykład w Porsche czy w innych supermarkach. Wiązki, uszczelki, bardzo ważne rzeczy technologicznie, bardzo skomplikowane do Jaguarów, to także twór w Polsce.
Ale mało się o tym mówi.
Mało się o tym mówi, właśnie.
Mało się mówi, bo tak naprawdę ludzie interesują się produktem finalnym, nie interesują się tym, co się robi w Polsce od samego początku, bo mimo że na przykład stal jest wytapiana w Polsce i jedzie do Stahlservice, do Niemiec, gdzie się wycina te płyty, to ona znowu wraca w tych kawałkach, żeby była montowana w Polsce czy w innych krajach do tych samochodów. Największy tak naprawdę, największa firma, która certyfikuje, jest przecież w Katowicach, TÜV Nord, i oni robią 20% ich certyfikacji, to są certyfikacje do branży motoryzacyjnej. To jest olbrzymia ilość, bo tak naprawdę to wszystko jest robione w Polsce i to wszystko jest u nas, te małe kawałki, bez których te samochody finalne, które zwykłego obywatela interesują, by nie jeździły.
Mhm. Ja muszę o to zapytać, czy mamy w Polsce szansę, mamy wspaniałych inżynierów, mamy możliwości, czy mamy szansę w Polsce na taki finalny polski produkt motoryzacyjny?
<clears throat> Produkt masowy, finalnie polski, wydaje mi się, że raczej nie. Może jestem pesymistą, ale podkreślam, na masowy produkt raczej nie. A jeżeli patrzymy na produkty inne, przecież mamy produkowane w seriach bardzo małych samochody, za którymi oglądają się kolekcjonerzy w całym świecie. I to nie jest tak, że gdzieś tam myśl ginie.
Mhm.
Popatrzmy na to, co się dzieje chociażby w Mielcu, a więc
Bo mam wrażenie, że to, co nasze polskie i dobre, bo tutaj jeszcze raz wspomnę o polskich inżynierach, których jest naprawdę sporo i są świetni w tym, co robią, że nie jest to wszystko wykorzystane.
no nie jest wykorzystany, aczkolwiek
I za każdym razem zapominamy, żeby o tym wspomnieć.
tak, aczkolwiek w Audi nowy projekt jest robiony przez Polaka. Jeżeli będziemy zerkali do Jaguara, nowy projekt jest robiony także przez Polaka.
Mhm.
To mówimy o tych wielkich nazwiskach, którzy są konstruktorami, a przecież są jeszcze także ci, którzy pracują w tychże biurach konstrukcyjnych. Oni są może bez nazwisk, ale robią swoją pracę, ponieważ absolwenci Politechniki Warszawskiej czy Politechniki Śląskiej są bardzo cenieni na całym świecie i tak zwani headhunterzy przyjeżdżają na teże wyższe uczelnie po to, by tych ludzi wyłowić do siebie.
Mhm.
A więc to nie jest tak, że oni gdzieś giną, zajmują się na przykład, nie wiem, hodowlą pietruszki.
No tak, ale to, co widzieliśmy właśnie w Poznaniu, gdzie TÜV Nord nas zaprosił na tą konferencję z branży poddostawców, to ci ludzie nawet sobie nie zdajemy sprawy, że myślą inaczej niż my.
Mhm.
Oni na warsztatach mieli do zbudowania fotel samochodowy. Nawet sobie Państwo nie wyobrażacie, z czego można zrobić zagłówek, bo żaden nie był bez zagłówka, z rękawiczek, takich z taśmy klejącej, z kartonu. Wykorzystali wszystko, co tylko się dało. Fotel miał nawet pasy, fotel miał wszelkie możliwe uchwyty.
Mhm. Wyobraźnia.
Wyobraźnia, dokładnie. Coś, czego nam chyba na co dzień, wsiadając do samochodu, zupełnie brakuje, że każdy jeden detal w tym samochodzie, to ktoś go dopracował, ktoś o nim myślał, że ten guzik ma mieć taki, a nie inny kształt, bo będzie na przykład bardziej, bardziej ergonomiczny, tak?
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że takie rzeczy, których my nie wiemy, bo za mało o nich mówimy i za mało je pokazujemy.
A ja pozytywnie nastawiona, mam nadzieję, że doczekamy się tego polskiego, prawdziwego produktu. Dziękuję za rozmowę.
Optymiści górą.
<laughs> Tak, dziękujemy.
Dziękujemy. <laughs>